I was standing outside waiting, waiting for you. You were always taking time, baby.
Drodzy widzowie, subskrybujcie i udostępniajcie mój kanał. Zbudujmy razem potężną społeczność, dzięki czemu będę mógł Wam dostarczać coraz to fajniejsze materiały.
You were running like
Siemanko ludziska, jak wiecie albo nie, wpadłem na szalony pomysł. Zobaczyć fiordy i znaleźć gdzieś w Skandynawii pracę. Tak właśnie narodził się projekt Skandynawia. Wystartowałem z Holandii od przyjaciół i po pierwszych 109 kilometrach nadal jestem na holenderskiej ziemi. To dopiero początek naszej wspólnej przygody, a ja nie mam pojęcia, co jeszcze przede mną. Zapraszam na nowy odcinek.
You know you really wanna get to know me. Let's get this out of the way. I can't wait another day to tell you you shouldn't wait. Don't be so afraid.
Dzień dobry, drogi widzu. Chciałbym Cię przywitać nadal z Alphen. Słuchajcie, jest wtorek. Miałem wyjechać wczoraj, nie wyjechałem. Zostałem jeszcze ze znajomymi jeden dzień. Po prostu za późno wstałem i chciałem sobie też spędzić z nimi troszkę więcej czasu, a nie tylko jedno popołudnie, tak? Wszyscy pojechali do pracy, Michaelek do szkoły, zostałem sam. No i co, jestem już spakowany, jest jakaś 9:00, także jest czasowo dobrze. I za chwilę ruszamy. Słuchajcie, jedziemy do Norwegii. Dlaczego jedziemy do Norwegii? Kuba nigdy nie widział fiordów. Zawsze marzyłem o tym, żeby zobaczyć takie fiordy. Żeby gdzieś na dziko przespać się nad takimi fiordami. To musi być niezapomniana przygoda. Także tak, do fiordów mam jakieś 1400 km, więc rzut beretem jak dla mnie. Po drodze w Danii będziemy mieć mojego koleżkę, Krzysia, do którego jadę. Krzysiu, serdecznie Cię pozdrawiam. Krzysiu drugi raz w podróży już ratuje mi dupę. Wyobraźcie sobie, że jakieś 2 lata temu, jak jechałem stąd do Włoch, to Krzysiu pracował w Szwajcarii. Przecinałem rowerem szwajcarskie Alpy i gdzieś tam niedaleko Zurichu, o ile dobrze pamiętam, Krzysiu musiał wracać tego dnia do Polski, zostawił mi mieszkanie, mogłem tam sobie opłacone mieszkanie mieszkać przez chyba 2 tygodnie. Oczywiście pospałem tam 2 noce chyba i pojechałem dalej w stronę Włoch, także Krzysiu, dzięki po raz drugi za jakieś, mam do ciebie 850 kilometrów. Jak się nic nie wykrzaczy, nic nie zepsuje w tej mojej pięknej furze, to za jakieś 8-9 dni się widzimy, Krzysiu. Dobra, słuchajcie, wypiję Monstera, zjem śniadanko i lecimy. Ahoj przygodo! Au! Następna sprawa, drogi widzu, tak, fajny cień, prawda? <laughs> Następna sprawa, może wyjaśnijmy wszystko na początku tego sezonu, że tak powiem, żeby nie było zbędnych pytań w komentarzach. Dlaczego się zwolniłem z pracy? Dlaczego Józek ze mną nie pojechał? A dużo ludzi twierdzi, że się pokłóciliśmy. Nie, słuchajcie.
Jak wam to powiedzieć? Ostatnimi czasy nie dogadywałem się za bardzo z szefem. Wkurzał mnie, ja jego na pewno też, to działa, wiadomo, w dwie strony. Także to mnie tak zraziło. Mieliśmy pracować do końca roku i jeszcze dłużej. Okazało się, że został tam tylko miesiąc pracy. Józek został przez ten miesiąc, ponieważ potrzebuje ogrom pieniędzy. Nieważne na co, potrzebuje, po prostu potrzebuje. Może on wam to powie w swoich odcinkach, a może nie. Także został, żeby więcej zarobić, a ja nie dogadywałem się z tym szefem. Wkurzyłem się, że to koniec pracy, że nie będę mógł dalej odkładać, więc mówię, jadę, jadę w świat zobaczyć fiordy. <laughs> I tak to wyglądało. Dobra, słuchajcie, jeszcze raz ten korytarz, za chwilę ruszamy. Jak sami widzicie, właśnie ruszyłem w świat, rower jest potwornie ciężki, muszę się przyzwyczaić. Kwestia kilku godzin. A więc tak jak też mówiłem w narracji, słuchajcie, jedziemy szukać pracy do Skandynawii. Chciałbym wam pokazać i udowodnić, że wcale to nie jest takie trudne zadanie. Pracę, jak ktoś chce znaleźć, to moim zdaniem znajdzie prawie wszędzie. Może nie licząc jakichś dziwnych kontynentów, tak? Oczywiście trzeba też przynajmniej komunikatywnie mówić po angielsku, żeby do takiej pracy się dostać. Ale przynajmniej dla mnie tutaj w Europie to nie jest jakiś większy problem. Chciałbym wam pokazać, że takową pracę znajdę, bo jestem tego pewien. I może dzięki temu zmotywuję więcej ludzi do szukania lepszych prac, że tak powiem, tak? Ej, źle pojechałem, czekajcie. Się zagadałem. Tu musimy jechać. Jedziemy przez Tilburg w stronę Niemiec. Do Niemiec mam jakieś 202 km, czyli za 2 dni będziemy w Niemczech. Ale jest pięknie, kochani, naprawdę jest pięknie. Jadę dopiero 5 minut, może 10. Zobaczcie, już mi się ta moja facjata cieszy, jak nie wiem co. Zaczynam nową przygodę. Au! Super, świetnie, naprawdę świetnie. Chciałbym już jak najszybciej być w Skandynawii. Do Skandynawii mam... Ej, nie wiem ile, do Niemiec 202 km, a do Danii 500, może 600, coś koło 600 chyba. Także rzut beretem, niedługo tam będziemy, kochani. Jedziemy. Co z higieną? Na pewno się zastanawiacie. W Afryce mogliśmy się z Józiem kąpać no niemalże wszędzie, tak? Tutaj jest na tyle zimno w nocy, że no do fontanny nie wejdę ani do żadnej rzeczki. W Holandii jest z tym problem, ale za 2 dni mam Niemcy, także 2 dni nie będę się mył. Dobrze słyszycie? A w Niemczech można już się umyć na stacji. Ewentualnie można zawsze sobie kupić chusteczki nawilżone i nimi też tam w jakiś sposób można się umyć, drogi widzu. Wy nie pamiętacie, już tędy jechaliśmy kilka miesięcy temu, znowu tędy jedziemy. Haha. Jest dosyć ciepło, także spoko. No i co, lecimy.
Mała przerwa na wodę, słuchajcie. Jeszcze do wczoraj, wyobraźcie sobie, miałem wątpliwości, czy aby na pewno dobrze zrobiłem, bo rzuciłem pracę, czy aby rozsądnie robię, że jadę do Skandynawii rowerem we wrześniu, bo mamy już prawie wrzesień. A od teraz, kiedy wsiadłem i uświadomiłem sobie, że codziennie będę miał coś nowego, im dalej Holandii, a bliżej Skandynawii, tym będzie piękniej, no to bardzo dobrze zrobiłem, drogi widzu, bardzo dobrze zrobiłem. Spójrzcie, tutaj jest jakiś pomnik. Byliśmy tutaj już kiedyś. Prosto miałem po drodze ławeczkę, więc się zatrzymałem. Z tego, co wyczytałem, zginęło tutaj 4 albo 5, już wam mówię, 5 holenderskich spadochroniarzy podczas II wojny światowej. Tutaj taki pomniczek mały dla nich, fajna sprawa. No i co, drogi widzu, lecimy dalej. Tak, zacząłem wam opowiadać o tym szukaniu pracy. Na pewno, widzu, zastanawiasz się, jak ja osobiście szukam takiej pracy. Najłatwiejszym, najszybszym rozwiązaniem są znajomi. Po prostu pytam się znajomych, czy w danym państwie, do którego jadę, czy w którym akurat jestem, nie mogliby mi załatwić jakiejś pracy u siebie, czy nie słyszeli o jakiejś pracy. Także to jest number one, jeśli chodzi o szukanie pracy. Można też, zobaczcie, tak jak ja teraz jadę do Danii, do Norwegii, mogę sobie kupić tam gazety i poszukać ogłoszeń z pracą. I teraz tak, ja nie czytam ani po duńsku, ani po norwesku, prawda? To nie jest problem, słuchajcie, bierzecie taką gazetę, translatujecie w translatorze, dzwonicie i pierwsze co mówicie przez telefon: hey, do you speak English? Oni wszyscy mówią po angielsku i potem możecie normalnie rozmawiać o pracę. Jest jeszcze trzecia metoda, taka najbardziej hardkorowa. Po prostu jeździsz od zakładu do zakładu i pytasz się o pracę jakiegoś menadżera, czy tam kogoś, szefa, właściciela. Także tak, sposobów na znalezienie pracy jest multum. Wystarczy chcieć, kochani, wystarczy chcieć. Tak. Wyprawa ta będzie to oczywiście wyprawa niskobudżetowa. Słuchajcie, widzowie, dam sobie rękę uciąć, że większość z was może mi nie uwierzyć w to, co teraz powiem, ale nawet gdybym miał miliony na koncie, może jechałbym lepszym rowerem, na pewno, tak. Miałbym droższy namiot, lepszy śpiwór, nie do zera, do minus 35 powiedzmy. Także sprzęt miałbym lepszy, ale nadal spałbym na dziko w namiocie, ewentualnie na hamaku. I nadal sam bym gotował, nie chodziłbym po jakichś restauracjach. Wiadomo, raz w tygodniu można sobie do takiej restauracji iść, pozwolić na jakieś dobre jedzonko. Ale ja wolę wszystko robić na dziko, wiecie, co mam na myśli. Także tak, śpimy w namiocie. Sami sobie będziemy gotować. Mam garnek, mam palnik. W Danii, w Norwegii będzie można palić ogniska, o ile nie będzie zbyt mokro. <laughs> Dojechaliśmy do Tilburgu, mała przerwa.
Na wodę, tak? Następnym miastem będzie 's-Hertogenbosch. O ile dobrze to wymawiam, potem Arnhem. Do Arnhem mam 92 km stąd. Szkoda, że wam nie pokażę tego miasta, jest naprawdę fajne. Mijam je tak troszkę boczkiem, także nie wiem, zobaczę. Ale raczej nie będę w nie wjeżdżał. Jak najszybciej chcę <laughs> wyjechać z Niderlandów, potem z Niemiec i znaleźć się w Skandynawii, czyli w Danii na pierwszym strzale, że tak powiem. I słuchajcie, wyjechałem z tego cholernego betonowego miasta. Jesteśmy z rowerkiem. Może jakoś nazwę ten rower? Nie, nie ma co. Jesteśmy za Tilburgiem. Zobaczcie, jak to jest dziko i fajnie. Mogę tu spać dosłownie wszędzie, tak? Z tym, że tak. Nie wiem, czy już wam to mówiłem, czy nie. W Holandii, w Niemczech, które mnie jutro czekają wieczorem prawdopodobnie, <clears throat> nie można legalnie spać na dziko. Jest przypał. Także gdyby złapała mnie jakaś policja, mieliby jakiś problem, myślę, że jakbym im wytłumaczył, skąd, dokąd jadę, pokazałbym im swoje wizy w paszporcie z Afryki, opowiedział trochę o tej Afryce, to chyba by mnie puścili, co? Zobaczymy, miejmy nadzieję, że będę się dobrze chował. <laughs> W Danii i w Norwegii na pewno nie wszędzie można spać legalnie, aczkolwiek takie spanie na dziko jest legalne. Więc tam będzie naprawdę bajka. Holandia jest pokreślona w każdą stronę, z każdej możliwej strony ścieżkami rowerowymi. Także teraz sobie w Google Maps włączyłem po prostu nawigację rowerową i nie jadę jakimiś głównymi ulicami, a wioskami, lasami, przepięknymi widoczkami. Zobaczcie tutaj jaka miejscówka. Takie wydmy holenderskie. <laughs> Chociaż nie jesteśmy na wybrzeżu. I tak, tutaj takich placy w tym lesie z piaskiem jest od cholery w koło. Przyjeżdżają tutaj ludzie na lunche, robią sobie pikniki, bawią się, odpoczywają. Jest świetna pogoda. Zobaczcie, Kuba ubrany, co prawda nie w sandałach, ale na ciepło. Dobra, jedziemy dalej. Słuchajcie, sprawdziłem przed chwilą u wujka Google, a więc to są wydmy, miałem rację, są to wydmy śródlądowe, tak zwane, powstałe przez człowieka na skutek wycinki lasów. Wygląda to tak, naprawdę fajnie, w środku lasu wydmy. <laughs> Tam jacyś ludzie. Dobra, bo gadam już głupoty. Jedziemy dalej. Jedzie mi się wspaniale. Słuchajcie, rower jest ciężki, już się do niego przyzwyczaiłem. Wystarczy go rozpędzić i jedzie po prostu sam. Jadę tak od 20 do 25 km na godzinę, nie mam pod wiatr. Generalnie nie ma jakiegoś tam większego wiatru, więc na razie petarda. Zobaczymy, jak to będzie tam dalej. Godzina 15, słuchajcie, zgłodniałem, więc poszedłem do Lidla na zakupy. Wsadziłem je w moje torby, sakwy, plecaki, gdziekolwiek. Teraz muszę znaleźć jakieś fajne, ustronne miejsce, żeby sobie zjeść. Jakiś turbo głodny nie jestem, ale wypadałoby coś zjeść, ponieważ poczułem zmęczenie. Słońce trochę daje, także tak, trochę się już Jakubek zmęczył, słuchajcie. No i co, zjem, odpocznę z godzinkę, jedziemy dalej. Stówkę pyknę dzisiaj lekko.
Także tak, także fajnie jest moc. Będą zakwasy, ale jest i moc. Znalazłem świetne miejsce na spokojny posiłek. Spójrzcie, w Holandii znaleźć wolną ławkę to jest naprawdę moment. Kupiłem w Lidlu sobie bułkę, zjem teraz tylko jedną. Te dwie bułki zostawię na grilla. Tu mam jakąś kiełbaskę, ser żółty i lodowata zimna kawka latte macchiato. Także tak. Teraz sobie zjem to. Generalnie chcę jeść suchy prowiant na obiad, a wieczorami gotować i jeść takie normalne, powiedzmy normalne jedzenie. Dzisiaj, słuchajcie, na kolację, obiad, polski grill. Wyobraźcie sobie, że Michał z Angelą dali mi polskie kiełbaski. Także tak, mam takiego jednorazowego grilla. Dzisiaj będzie grill. W jakim miejscu będzie ten grill? W jakich okolicznościach? A któż to wie? I to jest właśnie w tej podróży najfajniejsze, słuchajcie. Dobra, zabieram się za jedzenie. Troszkę sobie tutaj posiedzę, może nawet poleżę, odpocznę. I za jakieś pół godzinki, maks godzinkę ruszamy dalej. Kanapeczki, jak widzicie, gotowe. Co prawda są bez masła. I teraz tak, widzu, jeszcze kilka lat temu ja bym nie zjadł nic bez masła. A życie ostatnio mnie tak zmusza, że jem po prostu pieczywo bez masła. Da się, da się, jest sucho, ale się da. Mógłbym kupić oczywiście masło, ale weźcie teraz woźcie w taką parówę to masło, no po prostu będzie pływać, także to się mija z celem. No i muszę jeść bez masła niestety. Słuchajcie, następna sprawa. Czekajcie, przykręcę, żeby zobaczyć, ile mam baterii. Jednym z największych problemów w takiej podróży, jaką teraz sobie wymyśliłem, są oczywiście warunki atmosferyczne, tak? Podjazdy, jakieś góry, wzgórza, pagórki, potężne góry. Ale jest też i prąd. Słuchajcie, mam powerbanka, swoim powerbankiem jestem w stanie maksymalnie 3 razy naładować ten telefon. Rano wyjeżdżając miałem 100%, mam teraz 40 kilka, także nie wiem, jak wy to robicie, ale ja zawsze po prostu jadę najczęściej do kobiety, która pracuje w jakimś butiku, w jakimś małym sklepie, gdziekolwiek. Ewentualnie nawet podjeżdżam pod prywatny dom. Ładnie się uśmiecham, prawda, bo to kobieta. <laughs> I pytam, czy mogę zostawić telefon na godzinę, na pół godziny, w zależności od tego, ile musi się ładować. Kupiłem wczoraj fast charging, także mój telefon w pół godzinki się ładuje. I myślę, że mi to bardzo, ale to bardzo pomoże. Nie mam solarnego powerbanka, ponieważ kupowałem już dużo takich powerbanków. Raz jadąc do Afryki z Józiem kupiliśmy za ponad 100 euro taki powerbank i wyobraźcie sobie, że on nie ładował. Ani sam się nie ładował od tego słońca, także no nie mam solara, bo nie mam jeszcze takiego sprawdzonego.
Na pewno będzie trzeba coś takiego kiedyś gdzieś wypatrzeć. No i co? Za chwilę będę musiał jechać do jakiejś prawdopodobnie pani, poprosić ją o podładowanie telefonu. Także to jest wielka zmora. Uwierzcie mi na słowo i to strasznie spowalnia całą podróż. No powiem wam tak, godzina 17. Nie mam siły, przejechałem już 7 dych. Znalazłem takie fajne, ustronne miejsce i zaraz tutaj na ławeczce z budzikiem w ręku, że tak powiem, zdrzemnę się z pół godzinki, bo nie chce mi się już pedałować. Także tak, zmęczyłem się. <laughs> Ale mnie zmuliło, słuchajcie. Przespałem się pół godzinki, jedziemy dalej. Zawsze jak śpicie w takich dziwnych miejscach jak to, to radzę wam kłaść telefon, dokumenty, ewentualnie karty do bankomatu w majtki. 18:30, słuchajcie, mały postoik na wodę. Ładne miejsce, ładne, jeszcze troszkę za wcześnie na szukanie czegoś do noclegu, ale tak o 20 zacznę się rozglądać. Jeszcze będzie trzeba rozpalić grilla, tak po cichu, wiecie, <laughs> bo tutaj oczywiście nie można. 19:30, drogi widzu, jestem zmęczony, aż mi zimno, przejechałem 109 km dokładnie i dokładnie tyle samo mam do miasta przygranicznego z Niemcami. Tutaj rowerek, a my idziemy szukać miejsca do spania tam. Myślę, że będzie spoko. No, Kubuś w czepku urodzony, spójrzcie, nawet mam toaletę. Znalazłem darmowy kemping, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie było żadnej budki, żadnego ciecia. Więc tutaj będę bezpieczny, ponieważ jest tu sporo ludzi z rowerami, chociażby pod namiotem. No i co, szukam miejsca, kochani. Robimy grilla, ponieważ jestem bardzo głodny. Potem trochę muszę popracować, trochę, z 2-3 godzinki nawet muszę zmontować dla Was film, zrobić narrację i potem w nagrodę Kuba może iść spać, tak? <laughs> Poznajecie namiocik? Tak, ten sam co w Afryce, z tym, że nówka sztuka. Generalnie wszystko mam nówkę sztukę. Pachnie nowością, ewentualnie śmierdzi, zwał jak zwał. Przed chwilą był typ, skasował mnie 17,50 za to pole, także wiecie, fajnie, bo mogę się wykąpać, tak? Za te 17 euro to jest fajne. I raz na jakiś czas mogę korzystać z takich kempingów, no ale nie pierwszej nocy, gdybym myślałem naprawdę, że jest za darmo, bo naczytałem się, że są tutaj takie no za darmo. Zapytałem o grilla, oczywiście wykluczone, także biorę go w torebkę. To jest bezpieczne, nikt mi nic nie ukradnie, nawet nie muszę przypinać roweru. Idę gdzieś 300 metrów stąd rozpalić mojego grilla, tak gdzieś po cichu, tak. Jestem głodny, słuchajcie. Można palić tylko na palnikach, chociaż też nie wiem, czy można. Nawet jeśli można, to nie mam oleju. Mógłbym tu pożyczyć od kogoś olej. Pożyczyć, poprosić o kapkę oleju, z tym, że no ja chcę grilla. To słowo jest niewskazane, tak? <laughs> Dobra, słuchajcie, sorry za jakość, wiem, już robi się pomału ciemno, a mój aparat nie ogarnia ciemności, także sorry. No co, idziemy robić kolację. Jak widzicie, Jakub dopiął swego, z tym, że przed chwilą jacyś ludzie chyba z kempingu, bo idą w stronę kempingu, czyli tam mnie przykukali. Zobaczymy.
Nie chciałbym dostać mandatu. Słuchajcie, no mam ochotę na grilla. <laughs> Byłyby inne rozwiązania, ale chcę sam zrobić sobie grilla. Bo takie było założenie od kilku dni. Ha, no i słuchajcie, grilla mam tu. Chciałem go zgasić, przyszedł ten sam facet, który mnie skasował za kemping. Dostałem delikatne zjebki, przeprosiłem. No i co, pogrillowane. Trudno, zjem sobie kanapki na zimno. Dziękuję przepięknie za oglądanie. Ten odcinek dobiega końca. Do zobaczenia, jak wstanę jutro rano, tak?
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record, for the record, yeah. For the record, yeah. For the record, yeah. For the record, for the record.